No, tu to od wejścia czuć dobrą kawę. Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.
Nie potrzebujesz jej, by się ubrać. Potrzebujesz jej, by dać się rozebrać. Pobierz aplikację i dołącz do Answear Club. Answear. Ubierz życie w to, co cenne.
Sobie pan świeci czy mnie?
No panu. Bo pracuje pan dla kogoś, a przecież mógłby pan założyć własny warsztat.
Rozkręcasz własną firmę? Otwórz konto za zero złotych za prowadzenie przez pierwsze dwa lata. P K O, Twój Bank Polski.
Tata nauczył mnie wiele o samochodach. I o dobrej współpracy. I tego, żeby zamiast skupiać się na problemach, szukać rozwiązań. Dlatego używanych i oryginalnych części szukam na O L X. Bo błędy zdarzają się najlepszym. O L X. Każdy zyskuje.
Szklanka wody? A może dwadzieścia osiem gramów wodoru? Czysta energia jest wokół nas. Wiemy, jak ją wykorzystać. Transformację energetyczną w naszej firmie wspiera P K O Bank Polski.
P K O Bank Polski. Bankowość korporacyjna i inwestycyjna.
Zatrzymaj się na moment w Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Pięć wyselekcjonowanych prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Konkurs tu odzyskuje swój rytm. Odkryj Polskę z Kinder Country i wygraj weekendowe warsztaty fotograficzne. Więcej na kinder kropka p l.
Sezon na przeziębienie i grypę uważamy za otwarty. Katar, ból głowy i gorączka. Choroba ścina cię z nóg. Nie czekaj. Przy pierwszych objawach przeziębienia i grypy sięgnij po lek Antygrypin Kompleks, który szybciej niż tabletka walczy ze wszystkimi objawami. Antygrypin działa przeciwbólowo, przynosi ulgę przy bólu gardła i łagodzi katar. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Y qué bueno volar, y qué bueno vivir, y qué bueno cuando tú me miras y me dices que sí. Y qué bueno.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno. Weź udział w nowej loterii. Kup dowolny Kinder Bueno, zachowaj opakowanie i graj o vouchery na wyjątkowe podróże i na chwile pełne przyjemności. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Kaszel? A widziałaś kiedyś kaszlącą pszczołę? Poznaj Honikan Kaszel. Syrop na bazie miodu o podwójnym działaniu. Przynosi ulgę w kaszlu suchym, ułatwia odkrztuszanie w mokrym. Honikan Kaszel. Złoty środek na kaszel. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pralina Ferrero Rocher jest na wagę złota. Do wygrania nagrody wykonane ze złota. Wyjątkowa pralina i aż trzysta sztabek.
Wejdź na loteria kropka ferrero rocher kropka p l.
Czy uda im się zamienić niedopowiedzenia w szczerą rozmowę? Sprawdźmy. Runda pierwsza. Co robisz, gdy chcesz powiedzieć coś ważnego, ale boisz się reakcji drugiej osoby?
Unikam tematu.
To dobra odpowiedź. Jakie pytania powodują niezręczną ciszę w domu? Czy masz dziewczynę? Świetnie. Co mówisz bliskim zamiast kocham cię? Śmiało. No, cześć tato. A wiesz, po staremu. A gdybyśmy mówili to, co naprawdę czujemy, tak od serca.
Tato, kocham cię.
Zbóżmy kolejne bariery i zastąpmy niedopowiedzenia szczerą rozmową. Dołączasz?
Już w poniedziałek w Fakcie państwo dopłaci do czynszu. Sprawdź, skąd wziąć pieniądze na wyższe rachunki. A także rusza raport Senior dwa tysiące dwadzieścia pięć. Powiedz nam, jak naprawdę żyje się na emeryturze. Twoja opinia ma znaczenie. Wypełnij ankietę.
Gdy przychodzi czas na ciastka, zaczynają się czary. Tadam!
To Kinder Cards. Dwa cienkie wafelki i dwa delikatne kremy połączone, aby zapewnić wyjątkowy smak. Kinder Cards. Magiczne ciastko od Kinder.
Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? Hej! Pyszny baton prosto z lodówki. Maxi King. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Kinder Maxi King. Na bogato.
Nie wsiądziesz za mnie na rowerek. Nie przeżyjesz za mnie mojego życia. Ale jeśli jesteś moim bliźniakiem genetycznym, to możesz je uratować.
Zostań dawcą szpiku.
Wejdź na D K M S kropka P L i zamów pakiet rejestracyjny.